Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów i zapraszam na kolejny odcinek. Mamy styczeń, nie ma śniegu, całe szczęście, ale w życiu osobiście brakowało mi czegoś białego i postanowiłem kupić biały motocykl. Jak widzicie, mam również biały kask i do kompletu brakuje już tylko białego domku w Kobierzynie, czyli szpitala psychiatrycznego imienia Babińskiego. Myślę, że w dzisiejszych czasach nikt normalny nie kupuje ponad 20-letniego motocykla sportowego. No ale tak jak powiedziałem, środek zimy i ceny motocykli są na tyle atrakcyjne, że nie mogłem przejść obok tej oferty obojętnie. Chociaż wiecie co, to już nawet nie o wiek chodzi, ten gatunek jest po prostu na wymarciu. Jeżeli chcecie kupić nowy motocykl, wejdziecie do salonu, to prędzej spotkacie tam konstrukcje typu adventure, jakieś turystyki, które obiecają wam podróż na drugi koniec świata. I tak większość z was nie wyjedzie poza granice województwa, ale pomarzyć zawsze można. W tym przypadku marzenie oczywiście również występowało, ale było ono zgoła inne. Klient kupujący tego typu konstrukcję miał się poczuć jak zawodowy kierowca MotoGP i faktycznie wiele tego typu motocykli pozwalała na naprawdę szaloną jazdę, ale tak jak w przypadku turystyków, te motocykle nie były wykorzystywane do tego, do czego zostały stworzone. Wielu klientów po prostu nigdy nie odwiedzało toru wyścigowego. Z drugiej strony jazda po ulicach czy między miastami ze względu na sposób, w jaki siedzimy na tym motocyklu, sprawiał, że no jednak kierowcy nie czuli się doskonale, ale to nie przeszkadzało, aby terroryzować miasta i stąd niechlubne rozwinięcie skrótu CBR, czyli całkowity brak rozumu. Do tego pojawienie się punktów karnych w polskim prawie, zabieranie prawa jazdy za znaczne przekroczenie prędkości, wielu kierowców stwierdziło, że jednak większego sensu, aby tym jeździć, nie ma. Dlatego też podaż jest naprawdę duża, a co za tym idzie, ceny aktualnie są naprawdę niskie. Sprawdzając numer VIN tej CBR-ki na Car Vertical otrzymałem raport, w którym całe szczęście przykrych informacji nie ma. Nie ma tutaj zapisów o uszkodzeniach, ten motocykl nie jest kradziony. Mamy tutaj na przykład informację o odnotowanym przebiegu 62 tysiące kilometrów i to się pokrywa z tym, co jest widoczne na zegarach. Mogłoby się jednak okazać, że motocykl, którym jestem zainteresowany, ma nieciekawą przeszłość. Lepiej więc sprawdzić numer VIN przed zakupem, zanim gdziekolwiek pojedziecie. Po co tracić cały dzień i parę stów, czy nawet tysiaka na dojazd, zwłaszcza że z kodem rabatowym JARPEN otrzymacie do 30% zniżki na zakup raportu na Car Vertical. Wracając jeszcze na moment do tych przebiegów, to powiem Wam, że to jest naprawdę interesująca sprawa. Przeglądając ogłoszenia z tego typu motocyklami, które mają ponad 20 lat, to praktycznie wszystkie mają albo 40 tysięcy, albo 60, praktycznie żaden nie ma więcej. Jak to jest możliwe, to jest chyba tajemnica Sagali. No dobra, ale przechodząc już całkiem do rzeczy, co to jest w ogóle za motocykl? Oto Honda CBR 600 F3.
Czyli trzeciej generacji. Tego typu motocykl pojawił się w roku 1987 jako generacja numer 1 i był to pierwszy japoński motocykl sportowy z pełnymi owiewkami z silnikiem o 4 cylindrach. Tutaj mamy odsłonę numer 3, która od dwójki nie różniła się jakoś tam strasznie mocno. Większa rewolucja natomiast nastąpiła w kolejnej generacji F4, a potem w F4i, gdzie pojawił się wtrysk. Tutaj mamy jeszcze gaźniki, stalową ramę, a nie aluminiową i ten sprzęt dzięki temu jest jeszcze naprawdę taki surowy. Chociaż tutaj i tak warto dodać, że mamy do czynienia z poliftem produkowanym w latach 97-98 i na pokładzie występuje nowy mikroprocesorowy układ zapłonowy z czujnikiem kąta otwarcia przepustnic. Pierwsze F3 z lat 95-96 tego nie miały, ale pomimo tego tutaj praktycznie nie ma żadnej elektroniki. Nie ma ABS-u, nie ma kontroli trakcji, nie ma systemu anti-wheelie, nie ma sprzęgła antyhoppingowego. Można by było powiedzieć bieda, ale z drugiej strony po prostu czysta, starodawna przyjemność z jazdy. Dla kontrastu kolejna generacja F4 miała już na przykład coś takiego jak trójwymiarowe mapy zapłonu. Także rewolucja z pewnością nastąpiła i myślę, że to jest ostatni moment, jeżeli ktoś jest zafascynowany taką surową, starą, sportową motoryzacją, aby zaopatrzyć się w tego typu sprzęt i trzymać go, bo ceny raczej już niższe nie będą. Co do opon, na przykład standardowo F3 wyjeżdżała na 160, F4 już na 180. Mimo wszystko ja mam założoną 180 i to jest kolejny przykład różnicy pokoleń. Waga również była inna, jakieś 10 czy paręnaście kilogramów na korzyść następcy. Tutaj mamy 186 na sucho i 206 na mokro. Aczkolwiek jeśli chodzi o moc, to tutaj praktycznie przez 20 parę lat się nic nie zmieniło. Aktualnie na rynku jest dostępna na przykład 650R o podobnej mocy. Tutaj katalogowo powinno być już 105 koni mechanicznych. Wygląda więc na to, że tego typu parametry są odpowiednie dla klientów, którzy chcą zabrać taki motocykl na ulicę, a nie na tor, gdyż nie ma się co oszukiwać. Te F-ki to i tak mimo wszystko takie ciepłe kapcie. Bardziej radykalne są 600 RR. Aktualnie po wielu latach przerwy jest dostępna nowa 600 RR, ale tam moc nie różni się diametralnie. Mamy tam jakieś 120 parę koni mechanicznych, a więc największe różnice możemy znaleźć w podwoziu, w konstrukcji ramy, zawieszenia i tak dalej. Ogólnie w rzeczach, które mają wpływ na prowadzenie. Zbiornik paliwa ma pojemność 17 litrów, siedzenie jest na wysokości 81 cm, aczkolwiek jak widzicie, tutaj nastąpiła akcja modyfikacja. Mamy takie akcesoryjne siodełko z gąbeczki. Mamy zadupek, który nie oferuje miejsca dla pasażera i tym samym podnóżków. Jest natomiast Akrapovic albo AliExpressowicz. Do tego diody pod postacią kierunkowskazów, światła głównego, światła stop.
No i w zasadzie jeśli chodzi o modyfikację, to chyba wszystko. A nie, jeszcze jedna rzecz. Czarna szyba MRA. I to mnie naprawdę zastanawia. Nigdy nie byłem fanem przyciemniania szyb, no bo przecież przez nią nic nie widać. Oczywiście, jeżeli jedziecie w bardziej wyprostowanej pozycji, to nie patrzycie przez szybę, tylko nad nią, ale mimo wszystko nie jestem fanem tego typu rozwiązań. Kolejna rzecz, o której chciałbym powiedzieć, która mnie zaskoczyła po latach, to kranik. Tak, po prostu miałem zakręcony kranik, odpaliłem sprzęt, zgasł mi po jakimś kilometrze i się zastanawiałem, co jest grane. Kupiłem sprzęt i ledwo jednego dnia nie mogłem pojeździć, co za mina. No i musiałem sobie przypomnieć, tak jak w WSC, SHLC, MZC, które miałem 20 lat temu, tak i w CBRC występuje kranik. Co do hamulców, mamy tutaj dwie wentylowane tarcze z przodu, ich średnica to 296 mm. Z tyłu jest jedna tarcza, jej średnica to 218 mm. Co do prędkości maksymalnej, to różne źródła podają różne informacje, bo albo jest to 240 parę kilometrów na godzinę, albo 260. Mimo wszystko bardzo szybko. Przyspieszenie do pierwszej setki tutaj podobnie, również w zależności od źródła, które cytujemy, 3 sekundy, 3,3, 3,5. Błyskawicznie, jak huragan. I właśnie taka informacja dla melomanów. Na karcie w prawym górnym rogu podam link do piosenki, która jest właśnie o tym motocyklu, o jego poprzednich generacjach, które były nazywane właśnie hurakanami. Ten sprzęt to jest no naprawdę coś ciekawego. Jeżeli szukacie fabryki adrenaliny, to CBR-ka wam to zapewni. Póki co na tym egzemplarzu przejechałem naście kilometrów i od razu można stwierdzić, że nie jest to motocykl przerażający, jeśli tego nie chcecie. Do połowy skali obrotomierza są to dosłownie ciepłe kapcie, a sportowy charakter jest odczuwalny tylko w wysoko zamontowanych podnóżkach. Na drugą połowę obrotomierza w tym egzemplarzu przyjdzie jeszcze pora, tak więc jeśli macie niedosyt, to bardzo mocno polecam film sprzed 14 lat do odciny, do którego link widzicie na ekranie. Pozdro 600.